A więc witam na zajęciach, nazywam się Łukasz Bochniarz. Dziś nauczymy się podstawowych kroków salsy. Zaczniemy od rozgrzewki, szybciutka rozgrzewka, zaczniemy od barków, zmienimy kierunek w przód, dołożymy już krążenia ramion w tył, duże, obszerne koła, ta rozgrzewka jest przyspieszona, wymachy ramion, jeszcze skręty, wymachy w tył i delikatne skręty tułowia. Świetnie, raz na prawo, raz na lewo. Przejdziemy już do bioderek, czyli uginam nogi w kolanach. Tylko uginam nogi, wymuszam ruch na biodrach. Świetnie, już sama teraz tylko miednica, pokrążymy w prawą stronę. Zmienię kierunek w lewą. Super. Chwilkę step touch, zwykły, poznaliście to już na wcześniejszych zajęciach. Super. No i dobrze. Kiki pamiętamy, czyli podobne ruchy. Super. No i powoli przejdziemy już do nauki kroków salsy. Zaczniemy, staniemy i zaczynamy od lewej nogi. Lewa noga w przód, wchodzę na nią, unoszę prawą piętę, wracam, dostawiam, przeczekuję. Jeszcze raz w przód, już z liczeniem. Raz, dwa, trzy, cztery, przeczekujemy. Jeszcze raz. Lewa, prawa pięta, dostawiam lewą, przeczekuję. Świetnie. Teraz bez muzyki spróbujemy. Raz, dwa, trzy i przeczekuję cztery. Jeszcze raz. Raz, dwa, dostawiam trzy i czekam cztery. Spróbujemy z muzyką. Proszę głośniej muzykę. I teraz popatrzmy na asystentkę, czyli jak to nam wyjdzie. Raz, dwa, świetnie, trzy, cztery i raz, dwa, trzy i cztery. Ostatni raz, trzy, cztery, świetnie. Pójdziemy teraz nogą w tył, czyli prawa w tył. I znowu proszę ściszyć muzykę. Bez muzyki na razie kroczek raz. Przednia noga delikatnie, pięta uniesiona dwa, dostawiam trzy i czekam cztery. I jeszcze raz. Raz, dwa, dostawiam trzy i czekam cztery z muzyką. Raz, dwa, dostawiam trzy i czekam cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Ostatni raz. Raz, dwa, dostawiam trzy i cztery. Teraz nauczymy się, połączymy to wszystko, muzyka i próbujemy. Raz, dwa, dostawiam trzy, czekam cztery i już. Raz, dwa, dostawiam trzy i czekam cztery. Jeszcze raz, raz. Płynnie już dostawiam, czekam i raz.
Dostawiam, czekam. Świetnie, a więc przejdziemy teraz do nauki kroków do boku, czyli proszę ściszyć muzykę i na razie prosty ruch. Idę lewa do boku, unoszę prawą stopę, dostawiam i znowu czekam. Dodam już tempo. Raz, dwa, dostawiam trzy i czekamy cztery. Jeszcze raz, raz, dwa, dostawiam trzy i czekamy cztery. Teraz na prawą stronę pójdziemy i znowu raz, dwa, dostawiam trzy, czekamy na cztery, kolejny raz odstawiam, unoszę, dostawiam, ostatni raz, raz, dwa, trzy i cztery. No i z muzyką próbujemy, idziemy na lewą stronę i powolutku. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i cztery. A więc spróbujmy to wszystko połączyć i w przód, i w tył, bez muzyki na razie. Same kroki, suche kroki liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Do boku od razu i raz, dwa, trzy. Czekam cztery, odstawiam raz, dwa, dostawiam trzy i cztery. Muzyka i próbujemy w przód, będzie przód, tył dwa razy i na boki. Wszystko wiemy? Zaczynamy. 3, 2 i już. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy do boku, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery do boku, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i cztery. A więc poznaliśmy podstawowe kroki. Teraz czas na rozciąganie, czyli ramiona w górę, wychylamy się, idziemy do skłonu, proszę powisieć. Przerolujemy kręgosłup kręg po kręgu, jeszcze wychylamy się w tył. Świetnie, DJ muzykę proszę ściszyć. No, omówienie zajęć, czyli zwróciliśmy uwagę na kroki, jakie wykonujemy. Doceniliśmy resztę, omówiliśmy zajęcia. No i to chyba wszystko, moja asystentko. Wszystko już też wszystko. No to pani Agnieszko, dziękuję za zajęcia. Do zobaczenia już na żywo. Tu Agnieszka, moja narzeczona, też się przedstawi. <laughs> To co, hej, trzymaj się.